Jesteśmy każdego dnia przebodźcowani tym, co staramy się wyłapać, korzystając z Instagrama, z Facebooka, z TikToka czy YouTube'a. Można powiedzieć, że żyjemy w wyjątkowo niesprzyjających czytaniu czasach. Dlatego pytanie, jak zacząć czytać książki, jest tutaj całkiem na miejscu. I odpowiedzią na nie nie jest weź pierwszą lepszą książkę i po prostu ją czytaj. Nie róbcie tak. Robertowi Lewandowskiemu na starcie nie wróżono wielkiej kariery, bo uważano, że sukcesy są efektem nie tyle wytrwałości, co przede wszystkim talentu.
Kagawa takim super talentem jest, Lewandowski po prostu nie.
Dlatego na starcie mam dla Was świetną wiadomość. Ciąg do książek to nie jest coś, z czym trzeba się urodzić. To coś, co można nabyć mimo traum ze szkoły, mimo nieczytającej rodziny, mimo niesprzyjających okoliczności. Przykład siedzi tuż przed Wami. I fakt, że oglądasz ten film, oznacza, że jesteś już w połowie zwycięzcą, bo to znaczy, że chcesz się zaprzyjaźnić z książkami, być może zaprzyjaźnić się także ze mną. Ale ostrzegam, bo mimo że statystyki krzyczą, ile to milionów Polaków nie czyta ani jednej książki w roku, to grono tych, którzy czytają ponadprzeciętną ilość, z roku na rok powoli rośnie, a to najlepszy dowód na to, że w książki łatwo jest się wciągnąć, więc dobry start może spowodować, że dołączysz do rodziny czytających kilkadziesiąt książek rocznie. Bazując na swoich doświadczeniach, na rozmowach z tymi, którzy książki czytają nałogowo oraz z tymi, którzy książek nie czytają w ogóle, przygotowałem dziesięć sprawdzonych sposobów na to, aby książki stały się stałym elementem waszego życia i przede wszystkim, abyście czerpali radość z ich czytania. A partnerem tego odcinka jest aplikacja BookBeat, od której być może zacznie się wasza sympatia do książek. Możecie testowo korzystać z biblioteki audiobooków i e-booków przez trzydzieści dni za darmo. Zostawiam wam link i kod w opisie tego filmu. Po pierwsze, podążaj za zainteresowaniami. Pogadaj ze sobą. Serio, to bardzo ważne, żebyś złapał za książkę, którą faktycznie chcesz przeczytać. Zastanów się nad swoimi zainteresowaniami, co lubisz, czego nie lubisz. Na przykład jakie filmy ci się spodobały, a jakie nie. Jeśli pasjonujesz się nurkowaniem, to może zainteresują cię książki o ludziach, którzy przekraczają własne bariery. Jeżeli jesteś graczem, to może powinieneś spróbować wejść w jakieś większe uniwersum fantasy. Czy wolisz rzeczy, w których się dużo dzieje, czy wolisz wolniejszą akcję? Może kompletnie nie przepadasz za elfami, krasnoludami, trollami. To bardzo istotne, bo jeżeli nie wybierzesz czegoś, co lubisz, jest duża szansa, że będziesz w najlepszym przypadku nudzić się w trakcie czytania, a w najgorszym po prostu rzucisz to w cholerę, aż spotkamy się w kolejnym podobnym do tego materiale. Po drugie, dostosuj książki do swojego trybu życia. Nie bierz się na początku swojej przygody z czytaniem za tysiącstronicowe tomiszcza, jeżeli jesteś przygnieciony na co dzień szkołą, pracą czy innymi obowiązkami. Jeżeli chcesz czytać, ale popołudniami czujesz się totalnie wyeksploatowany, poszukaj czegoś lżejszego i krótszego. Ja czy inni możemy mówić, że Droga Królów jest najwspanialszą powieścią fantasy, ale wymaga cierpliwości i wymaga dużej ilości czasu, mimo że wciąga. Dlatego spokojnie, nie spiesz się, kiedyś przyjdzie czas na takie książki. Na razie Rozruszaj się przy czymś lżejszym. Po trzecie, spróbuj komiksów. Jeżeli do tej pory rzadko wyprowadzałeś swój umysł na spacer po wyobraźni, to możesz czuć się trochę nieswojo, że czytasz, ale nie widzisz nic więcej poza zadrukowaną kartką papieru. Możesz pomóc swojej wyobraźni właśnie komiksami. siedemdziesiąt procent obrazów na jakieś trzydzieści procent tekstu. Jak już poczujesz, że zaskoczyło, to powinno pójść łatwiej z książką. Sam bardzo często sięgam do komiksów wtedy, kiedy mam jakiś zastój czytelniczy, kiedy mam dłuższą przerwę od czytania i chciałbym się rozruszać i to nieprawda, co wam mówią, że komiksy to tylko D C i Marvel. Jest mnóstwo historii, które przypominają literaturę piękną chociażby. Po czwarte, bardzo ważne, nie zaśmiecaj głowy przed czytaniem. Tak mniej więcej wygląda wasz umysł, jeżeli w ciągu godziny przeskrolowaliście Instagrama, Pinteresta, TikToka, YouTube'a, czytaliście ofensywne nagłówki portali informacyjnych. To wszystko sprawia, że przebodźcowujecie swój mózg i możecie poczuć się tak, jakbyście przerzucili tonę węgla w godzinę. Na pewno znacie to uczucie, kiedy czyta się jedno zdanie siódmy raz, albo po przeczytaniu rozdziału nie wie się, co tak naprawdę właśnie przeczytaliśmy. Przyczyną jest najprawdopodobniej to, że przed czytaniem zaśmieciliście swoją głowę i po prostu nie jesteście w stanie się skupić. Idź na spacer, popatrz na drzewa, pobaw się z psem, weź zimny prysznic. Albo zacznij czytać od rana, zaraz po przebudzeniu, zanim jeszcze sięgniesz po telefon. Sherlock Holmes powiedział kiedyś, że mózg człowieka przypomina niewielkie poddasze, które trzeba tak umeblować, by nam odpowiadało. Głupiec będzie zbierał wszelkiego rodzaju graty, wówczas wiedza, która mogłaby się przydać, zostaje wyparta. Rozsądny człowiek skrupulatnie wybiera to, co wnosi na swoje poddasze, czyli wkłada do swojego mózgu. Czytacie nie tylko oczami, ale przede wszystkim siłą waszego umysłu, dlatego nie róbcie mu pod górę, nie zapychajcie go pierdołami ani negatywnymi informacjami przed czytaniem. Po piąte, stawiaj sobie małe cele. Przeczytam jedną książkę w tygodniu. Nie rób tak. Zamiast tego zapisz, będę czytał trzydzieści stron dziennie przez siedem dni w tygodniu. Potraktuj to jak challenge i rób małe kroczki. Zawsze jest lepszy mały krok, aniżeli niezrobienie niczego. A przykładowo pięćdziesiąt stron dziennie to już jedna książka przeczytana tygodniowo. Po szóste, zaplanuj czytanie. Poznałem wielu pisarzy i dziewięćdziesiąt procent z nich obaliło mit weny i twierdzą, że rutyna jest tym, co zbliża was do osiągnięcia celu. Może nie brzmi to jakoś zbyt entuzjastycznie, ale swoją przyjemność i rozrywkę też trzeba zaplanować. Wyobraźcie sobie, że idziecie na seans do kina, wiecie, że kupiliście bilety na godzinę osiemnastą i że od osiemnastej do dwudziestej są dwie godziny waszej przyjemności w trakcie oglądania jakiegoś filmu. Wybraliście sobie książkę, którą byliście pewni, że wam się spodoba, ale tymczasem ona stoi i gdzieś się kurzy.
Pewnie dlatego, że nigdzie nie zaplanowaliście czasu ani dnia na jej czytanie. Zapiszcie, że we wtorek czytacie trzydzieści stron o godzinie osiemnastej w domu. I trzymajcie się tego. Nie róbcie sobie samemu tego, co nie lubicie, jak robią wam inni. Czyli nie wystawiajcie się do wiatru i nie spóźniajcie się na spotkania. siedem. Nagradzaj się po wykonaniu każdego celu. Stephen King za każdym razem, kiedy ukończy jakąś powieść, otwiera dobry trunek, żeby celebrować osiągnięcie celu. Nie róbcie tego codziennie, czytając trzydzieści stron, ale znajdźcie swój własny sposób na to, żeby się nagradzać za każdy przeczytany rozdział, czy po każdej przeczytanej książce, tak żeby właśnie książki łączyć z czymś przyjemnym. Możecie nagrodzić się obejrzeniem jednego odcinka serialu po przeczytaniu rozdziału, czy też zrobienie sobie jakiejś bardzo dobrej kolacji. osiem. Możesz, nie musisz. Nie ma przed tobą nauczycielki, nie ma kolegów, koleżanek, nie ma rodziców. Nikt nic ci nie każe. To teraz ty wybierasz, to ty decydujesz, jaką książkę przeczytasz, jak szybko będziesz ją czytać i jak ją zinterpretujesz. I w tym punkcie jest jedna bardzo istotna rzecz. Nie bój się odrzucić książki, jeżeli nie spodobało ci się już po pierwszym rozdziale. Życie jest zbyt krótkie na czytanie słabych książek, a że wychodzi ich w Polsce średnio trzydzieści pięć tysięcy w roku, to nie musicie mieć wyrzutów sumienia. Naprawdę jest w czym wybierać. dziewięć. Słuchaj audiobooków. Jeżeli chcesz, żeby książki były twoim przyjacielem, to trzymaj je zawsze blisko siebie. W tym akurat przypadku internet działa na twoją korzyść, bo możesz mieć książkę zawsze i wszędzie. Korzystaj szczególnie z audiobooków, łącz je z innymi czynnościami albo po prostu wsłuchuj się, żeby poczuć klimat książki. Dobrzy lektorzy, tacy jak chociażby Filip Kosior, potrafią wprowadzić w świat tak płynnie, że ani się nie obejrzycie, a upłynie wam połowa książki.
Nauczę cię widzieć w ludziach zło. Odpowiada. Ja nie będę żyć wiecznie.
Przetestujcie platformę partnera tego odcinka, BookBeat, który daje wam dużo audiobooków, e-booków, które są czytelnie posortowane kategoriami, a także pomocna okazać się może zakładka Inspiracje, która zaproponuje wam tytuł w danym klimacie. Link i kod, pamiętajcie, jest w opisie. dziesięć. Zainspiruj się. Wiecie, jak rozwiązano problem czytelnictwa w szkołach w Szwecji? Zainwestowano w nienachalną promocję. Wykorzystano nauczycieli, którzy mieli największy autorytet wśród uczniów i poproszono ich, aby przynosili z domu książki, które czytają i podczytywali sobie w wolnych chwilach w szkole. Motywuj się oglądając regały innych, słuchaj recenzji książek, oglądaj książkowych youtuberów. Serio, patrzenie na innych ludzi na coś zafiksowanych może udzielić się też wam. Jest zaraźliwe jak ziewanie. Moje początki ze Stephenem Kingiem zgapiłem u kolegi, który pod ławką w szkole podczytywał zamiast lektur.
No dobra, ale co z książkami? Od jakich książek zacząć? Jakie tytuły? Co przeczytać? Odsyłam Was do pierwszego punktu, bo niestety nie ma żadnego uniwersalnego klucza, według którego można dobrać książki. Każdy z Was jest inny, każdy z Was ma inny gust i inne zainteresowania. Na moim kanale jest już trzysta filmów o książkach, rankingi, zestawienia tematyczne, pojedyncze recenzje. Rozgoście się, na pewno znajdziecie coś dla siebie. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to zostawcie kciuka w górę, a jeżeli chcecie wiedzieć o kolejnych filmach, które dla Was przygotuję, to kliknijcie subskrypcję na tym kanale i niczego nie przegapicie. A Wy, na Was co działa najbardziej? Jaki sposób Was skusił do czytania? Piszcie w komentarzach, może to pomoże komuś innemu, a jeżeli jest tutaj ktoś, kto zamierza właśnie zacząć swoją przygodę z czytaniem, to witamy serdecznie w rodzinie i z książkowym pozdrowieniem.